Spodnie takie chronią przed tak, przed promieniowaniem, no wiadomo, pięć G, Wi-Fi, czyli z routerów, dają uczucie takiego luzu, czyli mniej więcej tak w tych spodniach przy koszuli czujemy się mniej więcej tak, jakbyśmy gdzieś byli w lesie, relaksowali się, czy, czy gdzieś siedzieli sobie na działce, na leżaczku, coś takiego, więc uczucie jest takie no dużo mocniejszego relaksu niż jesteśmy w stanie taki relaks osiągnąć w mieście. Więc jeśli chcecie wypocząć, wyspać się, być zrelaksowani, nie w takim napięciu jak po kawie, czy taki stan, no taki stan właśnie jak w lesie mamy, czy, czy na wakacjach gdzieś na jakimś leżaku, jak się opalamy, tak? No mniej więcej podobny stan, więc y, jeśli chcecie taki stan uzyskać, no to oczywiście zapraszam do kontaktu. Jest też możliwość oczywiście testowania, więc y, nie musicie od razu y, kupować. Jest możliwość, możecie stestować, jeśli produkt będzie Wam odpowiadał, no to, no to później możecie taki produkt zakupić. A szczegóły wszystkie, no to już w kontakcie bezpośrednim. No i numer telefonu też w opisie będzie pod, pod filmem. Pozdrawiam.